Dobry wieczór. Obiecałam Wam, że będę opowiadać o kulisach polityki, o tym, co stoi za decyzjami polityków, jaka strategia, jaka taktyka, w jaki sposób chcą oddziaływać na emocje wyborców, ale czasami jest tak, że jednak mamy do czynienia w większym stopniu z teorią chaosu i przypadku niż jakimś zaplanowanym zdarzeniem, scenariuszem. I czasami jest tak, że dorabiamy rozmaite konteksty do wydarzeń, które w gruncie rzeczy nie mają wiele wspólnego z rzeczywistością. I ta zasada przyszła mi do głowy przy okazji artykułu na temat Marii Thun. Ale po kolei. Zdobyłam informację w czasie rozmowy z politykiem, trochę przypadkiem, na temat Marii Thun, która została zatrudniona w Centralnym Ośrodku Informatyki. To jest taka instytucja podległa Ministerstwu Cyfryzacji i tam została wicedyrektorką, ponieważ przysłała swoje CV do wiceministra cyfryzacji odpowiedzialnego za usługi cyfrowe Michała Gramatyki. Akurat tak się składa, że jest on z Polski 2050, z pytaniem, czy potrzebują takiej specjalistki jak ona. Rzeczywiście Maria Thun ma bardzo bogate CV, ma duże doświadczenie. No i minister Gramatyka przedstawił jej CV kierownictwu resortu i ostatecznie zdecydowano o zatrudnieniu Marii Thun na tym stanowisku. Maria Thun jest córką Róży Thun, europosłanki Polski 2050, i gdy dowiedział się o tym zatrudnieniu premier Donald Tusk, to polecił ją zwolnić bardzo szybko. Ta decyzja wynikała z tego, że premier obawiał się, iż jego ekipa będzie oskarżana o nepotyzm. Maria Thun rzeczywiście została zwolniona, choć, tak jak wspomniałam, rzeczywiście miała kompetencje, czy miała dobre CV, miała doświadczenie, jeśli chodzi o to stanowisko, które miała pełnić, żeby było śmieszniej. Bardzo dobrą recenzję wystawił jej Janusz Cieszyński, były minister cyfryzacji w rządzie Prawa i Sprawiedliwości, i tę wypowiedź zresztą zamieściłam w tekście. I przy okazji tego tekstu dotarły do mnie dwie zresztą sprzeczne ze sobą teorie spiskowe, jak to się stało, że w ogóle taki artykuł powstał. Otóż pierwsza teoria zakładała, że to sama Róża Thun przyszła do mnie rozgoryczona faktem, iż jej córka została zwolniona. Nie, to nieprawda. Róża Thun nie przyszła z tym do mnie, a wręcz nie była zachwycona faktem, iż zamierzam o tym pisać, bo oczywiście zanim opublikowałam artykuł, to sprawdzałam fakty, między innymi właśnie pytając o to Różę Thun, która nie chciała się wypowiadać w sprawie swojej córki.
Więc nie, ta teoria nie jest prawdziwa, to nie jest tak, że Róża Thun do kogoś poszła, bo chciała nagłośnić tę sprawę, nie wiem, chciała uderzyć w Donalda Tuska. Nic z tych rzeczy, muszę Was rozczarować. Druga teoria jest zupełnie inna, a mianowicie, że to jakiś polityk Platformy lub polityk z rządu opowiedział mi tę historię po to, żeby uderzyć w Różę Thun. Otóż nie, to też jest nieprawdziwe. Ten poseł, który ze mną rozmawiał, nie jest z Platformy Obywatelskiej, nie jest z rządu, a sytuacja w gruncie rzeczy była przypadkowa. Po prostu rozmawialiśmy i przy okazji ta historia wyszła na jaw, a ja uznałam, że jest bardzo ciekawa i że warto ją opisać. Zresztą miałam rację, dlatego że ta informacja przeleciała przez portale. Także jeśli chodzi o kulisy powstania tego artykułu, to od razu zaznaczam, obie te teorie są po prostu nieprawdziwe. Natomiast zawsze pozostaje pytanie, czy premier Donald Tusk dobrze zrobił, zwalniając Marię Thun, bo przecież miała odpowiednie kompetencje do pełnienia tej funkcji. I moja odpowiedź jest jednoznaczna. Premier Donald Tusk nie miał innego wyjścia. Jeżeli jakaś partia przez kilka miesięcy atakuje swoich konkurentów politycznych za to, że właśnie w tej ekipie panoszy się nepotyzm, jeżeli ktoś krytykuje Prawo i Sprawiedliwość tak długo za to, że liderzy Prawa i Sprawiedliwości zatrudniają gdzie się da swoje rodziny, a przecież to prawda, bo i rodzina premiera Morawieckiego, i ministra Ziobry, i Jarosława Kaczyńskiego, i marszałek Witek była zatrudniana w różnych miejscach. Oczywiście najwspanialszym przypadkiem była Sylwia Sobolewska, żona sekretarza generalnego PiS Krzysztofa Sobolewskiego. No to była prawdziwa kolekcjonerka posad, przy czym niekoniecznie się w pracy pojawiała. Więc jeżeli to się krytykuje i zaraz po objęciu władzy mamy taką sytuację, że córka posłanki dostaje funkcję wicedyrektorki, to było oczywiste, że w kampanii wyborczej przed wyborami samorządowymi ta sprawa będzie wykorzystana, bo takie jest wilcze prawo opozycji. I premier, zdając sobie sprawę z konsekwencji tego, postanowił tę decyzję podjąć. I teraz powiecie mi tak, no ale przecież ona miała kompetencje. To czy to nie jest jakieś szaleństwo? Otóż w naszej banieczce na pewno rzeczywiście może to wydawać się dziwaczne. No bo czy warto poddawać się takim nastrojom społecznym, że nie można zatrudniać rodziny posłanki? A jednak trzeba pamiętać, że po to, aby wygrywać wybory, po to, aby być skutecznym w polityce, trzeba mieć coś, co nazywa się słuchem społecznym.
Trzeba mieć coś, co pozwala nam identyfikować i odgadywać pewne emocje wyborców. I sytuacja jest taka, jeżeli w kampanii wyborczej, tuż przed wyborami, wyszłaby ta sprawa, to Maria Thun przeżyłaby o wiele większą awanturę niż miało to miejsce teraz, ponieważ jest oczywiste, że taka sprawa zawsze może być rozdmuchana i bardzo wielu wyborców nie będzie wnikać w szczegóły. Będzie tylko pamiętać, że to była córka posłanki. I teraz powiecie mi tak, no ale przecież wiemy, że w radach nadzorczych i tak są zatrudniani jacyś tam działacze czy osoby znajome polityków. No ale właśnie, w <laughs> polityce tak to jest, że liczą się krótkie hasła, bardzo wpadające w ucho. I jeżeli ktoś zatrudnił rzeczywiście osobę znajomą pana Kowalskiego, bo go znał i uważa, że wiele umie, w związku z tym ściągnął go do jakiejś instytucji, to nie ma to aż tak wielkiego znaczenia, jeśli chodzi o konstruowanie jakiegoś przekazu. A jeżeli mamy osobę o znanym nazwisku, jeżeli mamy historię dotyczącą bardzo znanej posłanki, to to się naprawdę niesie niż sytuacja, w której zatrudniono pana Iksińskiego. Tak to w polityce działa, czy tego chcemy, czy nie. Czy to jest smutne? No, muszę powiedzieć tak. Często wydaje nam się, że jakieś decyzje są dobrze odbierane, a jednak jest inaczej i zawsze powtarzam, że polityka to pole minowe i zawsze może się zdarzyć, że zdarzy nam się na tym polu minowym jakieś nieszczęście. Ale ta historia o Marii Thun była tylko częścią większego tekstu, który opublikowałam na stronie wyborcza.pl, a dotyczył on nominacji w radach nadzorczych, bo rzeczywiście teraz nowa ekipa wymienia te rady nadzorcze, mianuje tam nowe osoby. No i zawsze pojawia się pytanie, czy nie mamy do czynienia z hipokryzją i zakłamaniem, jeśli chodzi o traktowanie przez polityków spółek Skarbu Państwa. I jak należy do tego podejść, odkładając na bok sympatie czy antypatie partyjne. Właśnie o tym piszę w tym tekście i chciałam Was zachęcić do tego, abyście do tego tekstu zajrzeli. Można go odnaleźć na stronie wyborcza.pl. Na górze jest taka zakładka magazyny, a tam Wolna Sobota i tam ten artykuł możecie znaleźć. Zachęcam do lektury, mam nadzieję, że go przeczytacie.